Kwiecień, plecień, bo przeplata trochę zimy, trochę zimy. Mamy troszkę taka, taką zimową pogodę. Co prawda śnieg tylko troszkę raz spadł, ale mrozy, przymrozki. Także traktorem jeszcze się w pole nie wyrusza. Trzeba zboża pryskać, a tu nie daje. No tam w traktorze tak już co z grubsza porobione, silnik uszczelniony z przodu. Z prawej strony bęben hamulcowy też, hamulce jeszcze tylko wyregulować. To jeszcze mam parę dni, to się pobawię trochę z instalacją. Co prawda tam działa to jakoś tam, ale już trzeba do niej się zabrać. No to wiadomo, już gdzieś dubel kabel jest puszczony, gdzieś poplątanina, plącane w międzyczasie, tak na, na szybko. I trzeba trochę do ładu dojść. To na pierwszy rzut to daję tutaj wskaźnik paliwa. Czasami lubię takie bajery i sobie to zainstalowałem w Suprze. Wskaźnik mam ze stara, a czujnik poziomu paliwa to taka samoróbka. Taka samoróbka z jakiegoś potencjometru. No to jest druciak, drut oporowy i ślizg. O, go kupiłem kiedyś, kiedyś, jak dużo ruskich u nas przyjeżdżało na targ zza wschodniej granicy. Nie wiem, dałem grosze za to, nie wiem na co mi to było potrzebne, ale kupiłem. No i to z tego zrobiłem sobie czujnik. <clears throat> Jak ruski, co mi sprzedawał, zapewniał, że to z magazynów, z zapasów Krasnej Armii. No, może i tak, bo zielony. Zresztą u nich wszystko, co przywozili do, do nas na targ, to albo z Krasnej Armii, albo z kołchozu. Wszystko wyszabrowane i przywiezione tu. Dużo rzeczy można było u nich dobrych kupić. No i tak, i on mi tutaj coś szwankuje, ale już znalazłem przyczynę w międzyczasie. Aha, to jeszcze powiem, jak to zrobione. <clears throat> Potencjometr Tutaj ślizg musiałem przedłużyć troszkę o taki o styk. Drugi styk przekręciłem do tej śrubeczki tutaj. I on mi tutaj włącza kontrolkę rezerwy. A ślizg po drucie wskazuje poziom paliwa. Ale nie wskazywał już od jakiegoś czasu i znalazłem tutaj przyczynę. Po prostu masa, bo to jest wszystko masa. Tutaj nie ma żadnego plusa. Plus jest podłączony na wskaźnik, plus jest podłączony na kontrolkę, a masa tylko, yy, a potencjometr tylko łączy masę z kontrolką lub zwiększa lub zmniejsza opór na wskaźnik. I tutaj ślizg zmasowanym musi być. I o, tutaj na wyjściu, tutaj było trzecie, jedno wyjście jest z jednego końca drutu, z drugiego, a to się gdzieś w środku urwało chyba. Albo nie wiem, może tylko tak, ale ono wyłazi tu. No nic, trzeba tutaj sprawdzić. <clears throat> Hmm. Może tutaj gdzieś bym przylutował, bo ośka, sama ośka jest odizolowana. Hmm. Zaraz sprawdzę czujnikiem. Aha, jeszcze pływak jakiegoś psi, psi, psi. Z puszeczki po jakimś aerozolu, jakiś oksykord. Gdzieś mam normalny plastikowy pływak, ale wiadomo, że jak trzeba w danej chwili, to trudno go znaleźć. On tam gdzieś jest, przerzuca się, ja go znajdę, jak założę czujnik. <clears throat> Tak będzie. Ale ten się sprawuje dobrze. To. <clears throat> Tak, sprawdzę, gdzie by tu można przylutować. Nie wiem, czy ten miernik zadziała, bo tu baterie już siadają. No zadziała, dobra. To teraz zrobimy... Aha, na ślizg gdzie by... O, tutaj.
O, ośka jest odizolowana, ale tutaj ten, ten pierścień jest ze stykiem połączony. Trzeba tutaj go jakoś przylutować. Zaraz jakiś kawałeczek kabelka i lutujemy. Dobra, mam tutaj taki <clears throat> malutki kabelek. Ale tutaj, żeby, żeby on tutaj mi nigdzie nie, nie dotykał, to utniemy to. Utniemy, a przylutujemy kawałek kabelka i połączymy z tym. <clears throat> Lutownica, lutownica. O, lutownica też ciekawa. Lutownica ma, proszę Państwa, ze trzydzieści lat. Oj, co ja mówię trzydzieści? Blisko czterdzieści lat. Samoróbka. Groty tylko zmieniam i lutuję. No raz chyba przewód zmieniałem, bo tutaj gdzieś, albo tylko skracałem, nie pamiętam. Gdzieś tutaj się przełamał. Lutownica jest super. A gdyby ona mogła mówić, uch, ciekawych rzeczy byście się dowiedzieli. Och, ciekawych. Co ona nie widziała, co ona nie słyszała. Trochę mi tutaj ciemnowo. A ciekawi jesteście, co by powiedziała. A no otóż tę lutownicę to szwagier mi zrobił. Zajmował się takimi, naprawiał telewizory, radia, takie o duperele. I on mi to zrobił. No co to coś się nie chce. Dobra. I on mi tę lutownicę zrobił. A ta lutownica to jeździła ze mną <clears throat> w latach, końcówka lat siedemdziesiątych do osiemdziesiątego drugiego roku, bo jeszcze w stanie wojennym trochę grywałem przez parę lat w takiej kapeli. Po weselach, zabawach wiejskich.
No i jak to na weselach, czy na zabawie, przeważnie na weselach, bo to kiedyś tak w mieszkaniach te wesela były ciasno. To i co rusz ktoś szarpnął za kabel od kolumny, przeważnie gdzieś od głośników. I już wtyka poszła. Już nie gra. No i lutownica była niezbędna. Prawie za, za każdym graniem coś tam się robiło. Dobra, tutaj by się trzymało, teraz tutaj takiego jakiegoś. Tyle ona by mogła powiedzieć. A teraz tutaj jakoś. No tutaj coś było próbowane lutować, tak może gdzieś tu coś było. Dobra, tylko tutaj mi... No to jak będzie zwierać do tego końca, to tutaj nie przeszkadza. No chyba. Zaraz zobaczymy, czy jest przejście ze ślizgu. Hmm. Jest. A, tu już, tu już opór jest. Już jest za duży opór. Dobra, teraz spróbujemy ten wskaźnik podłączyć. Tutaj <clears throat> obudowa wskaźnika musi mieć dobrą masę. No to musi też być zmasowane ze zbiornikiem, powiedzmy. Zaraz, kocie, cię wypuszczę. Zaraz wyjście Wyjście tutaj chyba tu. I, i, i. I zasilanie. O, jeszcze masa jedna. Hmm. Tu plus. Jeszcze jedna masa. Hmm, to już tutaj by było. Jeszcze tylko ta masa. Tutaj razem to zmasuję. O, już coś wskazówka drgnęła. Jest pełno. Pełno. No to tak. Pusto. Ale jeszcze do kontrolki jest kawałek. Kontrolka dopiero tutaj się zapala. <clears throat> Pół. Pół, to tak mniej więcej. Pełno. No więcej chyba nie pójdzie. No dobra, działa. Tu. I ma, aha, i zasilanie. O, tutaj mam jakiegoś kabelunia. <clears throat> Jakiegoś kabelunia tutaj mam. I zasilanie dalej. I teraz jak to wygląda? Przy zerze się zapala.
Dobra, <clears throat> będziemy ustawiać to na schemacie zbiornika. No tak, tutaj mam przekrój zbiornika. W tym miejscu w ściance jest otwór. Wyskalowane jest co pięć litrów. <clears throat> Mam taki pręt wyskalowany co pięć litrów. I zaraz zobaczymy, jak to wskaźnik pokazuje. Mniej więcej na tej wysokości jest czujnik, czyli tak przy około siedmiu litrach zapala się kontrolka. Hmm. Tu jest jakieś na kresce, na wskaźniku jakieś piętnaście litrów. Pół. A, gdzieś dobrze nie łączy. Tam suwka. No i pełno. No i tak mniej więcej. Tak mniej więcej było. Hmm. Nawet pół. No to tak mniej więcej jest tam zaznaczone jedna druga zbiornika. Kreska rezerwy na wskaźniku to u mnie jakieś piętnaście litrów. <clears throat> Dalej już zero. A kontrolka dopiero się zapala przy na jakichś siedmiu litrach, <clears throat> czyli jakieś godzinę pracy. Dalej już nie opada. Za krótki jest troszkę drut. Można go jeszcze bardziej wyprostować, ale myślę, że dobrze jest. A jakby troszkę potencjometr A, jakby go cofnąć na dół, w tę stronę, to jeszcze dalej by się kontrolka zapalała. Trzeba było podginać blaszkę. Tutaj mało precyzyjnie już jest. To jest zero, a jeszcze paliwo jest. Jeszcze dycha jest. Lepiej jak oszukuję w tą stronę, jak miałby pokazywać, że jest, a w zbiorniku pusto. Dobra. Nic nie będę więcej tu kombinował. <clears throat> Tak go założę. Aha, dobra, wyłączę prostownik. Jeszcze tutaj trzeba by było podświetlanie zrobić. Podświetlanie tutaj, on ma tutaj <clears throat> takie otwory. W tablicy były takie oprawki z boku. Wkładało się tu żarówkę i tędy podświetlały. Z tym, że u mnie w desce, deska jest z pięcio chyba milimetrowej, czteromilimetrowej aluminiowej blachy, także te szczeliny są prawie yy, zakryte. Ale tak sobie pomyślałem, że trzeba by było w tej blasze aluminiowej taki dołek troszkę wywiercić i malutką białą diodkę podłączyć przez opornik oczywiście, bo to dwanaście woltów. I ładnie to wygląda, bo próbowałem tutaj podświetlać diodo, to fajnie tutaj widać. Żaróweczka tak chyba nie podświetli. Ale to jest na, na przyszłość. Na razie, na razie założę tak. Dobra, wskaźnik zrobiony. Na razie ma działać.